Siemanko, witam w mojej kuchni.
W tym odcinku pochylimy się nad zapomnianą serią LEGO, którą większość z Was może nie kojarzyć, jeśli nie jest w temacie Bionicli albo Hero Factory, albo ogólnie Bonkli. Seria Technik LEGO Slizers albo też lego Trow Bots. Klasycznie porozmawiamy o zestawach oraz fabule tejże serii. No to co, nie ma co przedłużać i przyjrzyjmy się światowi rzucających robotów.
Planet Slizer, 7 continents, 1 battle, arriving 1st February 1999.
Cała akcja dzieje się na planecie Slizer. Planeta wygląda jak piłka plażowa podzielona na 7 równych segmentów, każdy różniący się od innego. Dostaliśmy po każdym robocie z każdej krainy. Scoob, Ice, City, Energy, Rock, Jungle, Fire oraz jednego robota ekstra, czyli Judge. Ten Slizer był sędzią na corocznych zawodach na biegunie północnym planety, gdzie na wielkiej arenie odbywały się rzuty dyskami na odległość. Obstawiam, że Polacy byliby lepsi w tej dyscyplinie niż aktualna nasza reprezentacja w piłce nożnej. Trwałoby to zapewne bardzo długo, jednak w planetę w roku 2000 uderzył meteoryt. Przez to uderzenie część planety została pokryta toksyną, która zmutowała slicery w to, co teraz widzicie na ekranie. Więc teraz nastała wojna, ale jak się skończyła? Tego już się nie dowiemy. Seria przestała być kontynuowana na rzecz Robo Riders. Spokojnie nagram o tym odcinek, dlatego zasubskrybuj i włącz powiadomienia, żebyś tego nie przegapił. Z góry dziękuję. Więc teraz powiedzmy sobie trochę o tym, jak działały slicery. Były to, cóż, proste figury kolekcjonerskie, które miały funkcję zabawową polegającą na rzucaniu dyskami. Nasze slicery posiadały gumową rączkę, w którą mogliśmy włożyć jakikolwiek dysk z serii. Do slizera zawsze były dołączane dyski, jeden dedykowany, drugi od innej postaci. Mogliśmy dokupić dyski slizerów w pięciopakach takowych. Co do strzelania nie mam zarzucenia, pomimo że te zestawy mają prawie 25 lat, to jednak dalej dobrze się trzymają i strzelanie nie obciąża stawów, co w sumie bardzo dobrze wpływa na działalność zestawów w tych czasach. Niestety nie mam do prezentacji tych oto puszek, w których zostały sprzedawane te slicery. Można je było zawiesić sobie na pasie, dzięki czemu można było nosić je jak swoje Pokemony. No i to na tyle. Niestety nie będzie tier listy, gdyż nie wyrobiłem się z resztą tego filmu, gdyż po prostu nie miałem czasu przez festiwal klocków. Powiem tak, temat jest o wiele bardziej obszerny i mogę tutaj zrobić tier listę, mogłem tutaj opowiedzieć o wersji amerykańskiej, gdzie fabuła wyglądała nieco inaczej, ale to już zostawiam wam, żebyście to odkryli. No chyba że chcecie, nie wiem, drugą część, choć to by było w sumie trochę bez sensu, ale jako ekstra materiał dla was zawsze może się znaleźć. Powiedzcie, co wy o tym sądzicie. A, no i wpadajcie na Discorda. Elo!